Całe szczęście, że Andrzej już siedział za kierownicą, a nie nasz kierowca, bo on naprawdę jest znakomitym kierowcą, więc w jak w zwolnionym tempie my w samochodzie, który był pomalowany emblematami Solidarności, bo to był ten sam, którym jeździliśmy na drugi zjazd związku, przejechaliśmy przed frontem tych funkcjonariuszy. Oni się gapili na nich, na nas, my się gapiliśmy na nich. No, skręciliśmy w najbliższą uliczkę i za chwilę byliśmy pod jednym ze szpitali, w którym była silna komisja zakładowa. Próbowaliśmy się tam dowiedzieć, co się dzieje i o co chodzi. Okazało się, że nikt z komisji zakładowej tego dnia nie, nie zjawił się w pracy. Jak się potem okazało, wszystkich internowano.